Dzień dobry Państwu, jesteśmy na Mieleckim Lotnisku. Ze mną gość Piotr Maciejewski, Fundacja Biało Czerwone Skrzydła. Fundacja jest w sposób szczególny odpowiedzialna za bloki, które będziemy zaraz podziwiać, bloki pokazy lotnicze. Po to zresztą tutaj wszyscy przyjeżdżają. Więc Panie Piotrze, na początku chciałbym zapytać, jak przygotowania do tych bloków, bo wszyscy patrzą trochę z takim pytajnikiem wielkim na to niebo, czy te pokazy się odbędą.
Proszę się nie denerwować. Dzień dobry. Wśród pilotów jest takie powiedzenie, że nie ma złej pogody, są tylko słabe nerwy, więc my mamy nerwy bardzo mocne i latamy, a tak naprawdę ta pogoda jest z każdą minutą coraz lepsza, podstawy chmur się podnoszą i prognozy pogody są po prostu optymistyczne, więc pokazy się jeszcze nie zaczęły, a już tak naprawdę jesteśmy po treningach, wszyscy latają. Czekamy na dwie ekipy z południa Polski, gdzie rzeczywiście ta pogoda jest fatalna, ale tam też prognozy są optymistyczne, więc tu też widzimy, że jest coraz więcej osób, także zapraszamy wszystkich.
Właśnie, warto to podkreślić, coraz więcej osób tutaj przyjeżdża, przede wszystkim komunikacją miejską. O to zresztą organizatorzy zabiegali, żeby właśnie w taki sposób tutaj przyjechać. Ja chciałem zapytać, bo to będzie konik też szczególnie fundacji, o te nocne pokazy, nocne z tą pirotechniką.
Tak, pierwszy raz w Mielcu będą nocne pokazy z pirotechniką, czyli samoloty, które są uzbrojone w materiały pirotechniczne. Będziecie też mogli Państwo zobaczyć Iskrę, czyli samoloty, na których latamy w pokazie nocnym. Robi to naprawdę duże wrażenie, na nas na pewno, ponieważ za samolotem lecącym 500 km na godzinę ciągnie się pióropusz iskier. Ale mamy też gwiazdy, mamy Marka Hoima, który robi naprawdę spektakularne show na samolocie akrobacyjnym i panów z grupy pokazowej Aerosparks. No to jest chyba number one na świecie, jeśli chodzi o pokaz nocny z pirotechniką, także będzie na pewno pięknie.
Tak więc jeszcze raz warto tutaj przyjechać, pogoda jest coraz lepsza i wy jako piloci jesteście gotowi na pokazy.
My jesteśmy w gotowości, zapraszamy fanów lotnictwa i zapraszamy tych, co nie wiedzą, co zrobić z własnym życiem, bo jak tu przyjdą i zobaczą, co robiły, to na pewno się zakochają w lotnictwie i już ich życie się zmieni. Nie, a tak na poważnie to wszystkich zapraszamy naprawdę, bo to jest pokazy lotnicze, to jest naprawdę piękna impreza i warto tutaj być.
Dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję.